Kiedy tylko widzę logo Devolver Digital, to mój poziom zainteresowania daną grą zaczyna wzrastać. Tak było przy kultowym Hotline Miami, tak samo było przy Enter the Gungeon oraz przy Katana Zero. Jednak dzisiejszy tytuł jest zgoła inny niż wcześniej wymienione produkcje. Drzwi Śmierci już teraz jest produkcją niesamowitą, która to swoje inspiracje czerpie w dużej mierze z serii gier The Legend of Zelda.
Bardzo dobrze twórcy wybrali źródło inspiracji.
W Death's Door wcielamy się w kruka. Nie, nie tego kruka. Nasz bohater jest podrzędnym przedstawicielem korporacji, która to zajmuje się hurtowym zbieraniem dusz. Jak można się domyślić, po dotarciu do pracy nasz kruk otrzymuje od przełożonego zadanie zebrania duszy. Wyrusza więc on przez swoje drzwi, by szybko odbębnić to, co musi i wrócić na lunch. Nie wszystko jednak poszło tak gładko, jak można było się tego spodziewać. Dusza, owszem, już była gotowa do zabrania, gdy wtem zostaje ona skradziona przez kogoś innego, co uniemożliwia naszemu bohaterowi ukończenie zadania. Ach, no i jest jeszcze taki mały szczegół. Dopóty zadanie nie zostanie ukończone, nasz bohater jest pozbawiony swojej nieśmiertelności, co sprawia, że jest podatny na upływ czasu oraz co gorsze traci on odporność na wszelakie rany kłute, uderzenia i inne nieprzyjemności. Świat gry jest na pewno mocną stroną całego tytułu, a eksploracja jej kluczowym elementem. Jak to przyzwyczaiły nas przygody Linka, zaglądanie w każdy zakamarek mapy może być bardzo opłacalne. Dodajmy również do tego fakt, że niektóre tajemnice będzie nam dane odkryć dopiero wtedy, gdy zdobędziemy dodatkowe zaklęcia, które odblokują dla nas do tej pory zamknięte drogi. Czasem trzeba będzie coś wysadzić, czasem trzeba będzie gdzieś się przyciągnąć i czasem trzeba będzie otwierać skrzynię. W celu oganiania się od zainteresowanych naszymi piórkami przeciwników wykorzystamy miecz oraz łuk. Oczywiście podczas eksploracji będziemy również mieć wiele okazji, by zaopatrzyć się w inne narzędzia do pacyfikacji. Jeżeli ktoś chciałby kiedyś kogoś zdzielić parasolką, to w tej grze będzie miał ku temu możliwość. Co do samych walk, są one mocno zręcznościowe i wymagają od gracza nieraz dobrego refleksu. Możemy zadawać ciosy szybkimi ruchami, możemy naładować potężne uderzenie, przywalić strzałą z łuku czy też innym czarem. No i oczywiście możemy unikać ataków adwersarzy za pomocą przewrotu. Zresztą można było się tego spodziewać. To jest właśnie dobra szkoła tworzenia epickich potyczek w stylu Nintendo. Dlatego też jestem wdzięczny twórcom za to, jak te walki wyglądały Jak bardzo były wymagające oraz to, jak dobrze spędziłem przy nich czas. Pamiętajmy jednak, że samą walką <clears throat> człowiek nie żyje. To, co jest piekielnie dobre w Death's Door, to klimat. Mam ogromną słabość do melancholijnego vibe'u, a drzwi śmierci wręcz ociekają pięknym, spokojnym oraz melancholijnym klimatem. Tutaj nawet zwiedzanie cmentarza jest czymś magicznym. Dodajmy do tego bardzo ładną stylizowaną grafikę z pięknie animowanymi postaciami. Wrzućmy jeszcze dużą dozę humoru, również tego czarnego, i podlejmy śliczną muzyką. Jest kilka gier, które swoim melancholijnym klimatem na długo zostały w moim sercu. Dlatego też cieszę się, że Death's Door stanie na piedestale tuż obok Hollow Knighta oraz Ori and the Blind Forest. Powiem tak, twórcy z Acid Nerve oraz wydawca Devolver Digital pokazali nam jedną z najciekawszych gier roku 2021. To obłędnie pokręcona i cudownie melancholijna wariacja na temat śmierci, przemijania oraz życia. W tej grze umrzesz setki razy, ale to tylko umocni cię w tym, jak bardzo będziesz kochał Death's Door. Twórcy nie kryli się ze swoimi inspiracjami i bardzo dobrze. Gdyż jak już mamy się na kimś wzorować, to niech to będzie coś kultowego i fenomenalnego. Acid Nerve wzorowali się na Zeldach i wyszło im to przecudownie. Dzięki temu powstało małe arcydziełko, które na pewno swoim klimatem, oprawą oraz grafiką zachęci wielu graczy, a co po niektórym zabierze na pewno dziesiątki godzin życia. Dajcie nam znać w komentarzach, czy słyszeliście o grze Death's Door, a może nawet lepiej, czy może już w nią graliście. Jeżeli tak, to podzielcie się swoimi wrażeniami na dole w sekcji komentarzy. Ja tymczasem będę się z wami żegnał, mówił do Was Szepski i do zobaczenia.